Make you wanna go nuts, make you wanna jump after you throw up.
Siemka wszystkim. Dzisiaj weźmiemy się za wytestowanie takich party tubek na urodziny, imieniny. W środku są zabawki dla dzieci, znaczy zabawki. Typowe gadżety na urodziny, właśnie okulary, gwizdki, czapeczki, takie typu bajery. I teraz tak. Tutaj mamy, to są duże czy małe, bo tutaj mam trzy pudła takich bajerów. To są małe. Takie małe kosztują 23,50 za sztukę. I teraz tak, to jest firma Constri, szwajcarska firma, więc powiem Wam, że jakość jest bardzo dobra tego. Bezpieczne dla dzieci, tutaj możemy nawet sobie odpalić w domu. Na stole położyć na podłodze i wyskoczą nam właśnie te bajery. No i co tu jest napisane? Wyrób pirotechniczny, widowiskowy, dozwolony od 18 lat. Nadaje się do użytku wewnątrz. I tu jest właśnie, że położyć na niepalnej powierzchni, zdjąć osłonkę bezpieczeństwa, stojąc z boku odpalić system inicjujący, czyli tutaj mamy ten ląd. Ten ląd jest osłonięty takim, jakby ja myślałem, że to jest jakiś gruby ląd, a on jest taką osłonięty takim... Ten ląd jest w środku, on nie pali się cały, tylko w środku jest ląd, taki cienki. No. Tak to wygląda, certyfikat posiada. I mamy tak, party party z takimi właśnie bajerami narysowanymi. Kolejne mamy takie z trupią czaszką, Pirat Party. Tak to wygląda. Czyli mamy trzy Pirat Party. Potem mamy tutaj mamy z takim kucykiem pony Girls Party. Różowe. Tak wygląda. I srebrne. Party Party. Tutaj mamy... Oczywiście w sklepie jest każdy właśnie ten produkt osobno w folderze właśnie wybuchowe niespodzianki. Także można sobie po sztuce zakupić. Dobra, tutaj mamy te. Nie będę teraz tego otwierał, bo za dużo czasu by było. Nie będę wkładał z powrotem do pudła. Tutaj są jeszcze, nie wiem, są... Tutaj mam jeszcze małe, te takie niebieskie Kids Party. Podobnego jak te czerwone. W sumie grafika jest taka sama prawie. No ale różnią się kolorem i jakiś tam nadruk jest inny. Grafiki. Grafika jest inna z tych. I teraz tak.
Teraz mamy duże. Duże kosztują 40 czy 50 za sztukę. Wyglądają tak. No, grafika ma taka sama jak te czerwone, tylko że jest po prostu większe. Pewnie są większe zabawki może, albo więcej tego jest po prostu w środku. Tu mamy trzy takie. I tutaj kolejna paczka.
Tato, jeszcze jeden kucyk.
No. Jeszcze jeden kucyk, aha, no tak. I tutaj mamy te srebrne, one kosztują 45 zł. Jedyne właśnie co się różnią to 45 zł za srebrne. Ta grafika jest fajna, bo w świetle odbijają się takie kolory. No i tu mamy <clears throat> niebieskie. Niebieskie duże. Także powiem wam, no jestem ciekaw, jak to wygląda w środku. Także co? Bierzemy się za testowanie. Zapraszam do oglądania. Dobra, to zabieramy się za testy. Teraz weźmiemy sobie w domku, wytestujemy dużą i małą, taką samą. Takie i takie. Dobra. A potem na polu zobaczymy, na jaką wysokość będzie to waliło. To najpierw odpalamy
Ola, chodź tu, bo ci spadnie na głowę. Metr od tego ma być.
małą. I że mamy. Jakie kulki!
Wow! Kulki, moje kulki!
Czekajcie, zobaczymy, co tam było.
Wow!
Więc tak, mamy tu w małej mamy kulki.
A fu!
Dwie czapeczki. Tutaj chyba serpentyny, ale trzeba je po prostu otworzyć.
W każdym sensie.
Takie coś. Takie coś, nie wiem, co to jest. Taka kulka. Kulki takie styropianowe czy z czegoś, nie wiem. Tutaj mamy gwizdek. Okularki dwie sztuki. I tutaj jakiś, pokaż.
Mamo!
I tutaj jakiś bączek.
Jakiś kręciorek. O nie, nie, nie.
No, bączek. Dobra, to teraz trzeba zrobić
Ola, chodź tu.
porządek z tym. I teraz odpalamy drugą. Czyli tą większą.
Poczekaj!
O, tu jest jeszcze coś takiego.
Już idę, już idę.
Wąsy sztuczne. Na kleju. Można sobie zalepić. No. Dobra, odpalam drugą, czyli tą dużą.
Wow.
Super!
Tutaj to więcej tych rzeczy jest.
Super, super!
A ta już się rzuciła. Tutaj tak samo mamy serpentyny. A, no widzicie, czyli to jest wszystko to samo, tylko że tu mamy trzy czapeczki. Tutaj co jest? A, tu nic nie ma.
Jakby heavy booster to you, to znaczy
Trzy czapeczki. Tutaj trzy okulary. Gwizdki tak samo. Tu jest coś do buzi.
Co to jest? Co to jest? Tato, co to jest?
Taki gwizdek. Dwa gwizdki. Tylko że jeden chyba się rozwalił. Ale to wystarczy chyba. O, jeszcze jakaś piłeczka taka. No i dużo tych kulek takich właśnie. Styropianowych czy z czegoś.
Jeszcze ja.
Dobra. No jeszcze tutaj ma młoda. Wąsy oczywiście na podłodze jakieś. O, tam jest jakiś. Ola, podaj tam to.
Co?
No to srebrne. No tą rurkę. Kurde, tamtą to.
Proszę bardzo.
Chyba nic nie ma. Nie wiem, taka rurka, ale nie do gwizdania, bo nie gwizdrzy się tym. Dobra, lecimy na dwór. Zobaczymy, jak wysoko poleci. Dobra, no to jesteśmy już na zewnątrz i będziemy sobie odpalać. Odpalimy sobie najpierw małe. No dobra, bierzemy sobie z tymi czaszkami. Wąsy sobie już zalepiłem, o.
Troszkami znowu będą takie kulki, tylko trudniej będzie je zbierać.
Kot to sobie poradzi z tym.
Dobra, zapraszamy.
Kochany, weź tego kota.
No, wcale nie tak wysoko. No i tu mamy właśnie te... Ola, odsuń się. Czapeczki. No, to samo co w tamtym. O, tutaj mamy... O, tu mamy nawet...
Puka.
A, ten, zapaskę na oko. Tym z trupią czaszką.
Puka.
Czyli to jest motyw inny po prostu ten.
Puka.
Z trupią czachą mamy tutaj na oko zapaski dwie. Znaczy takie o.
O, wąsy. To są takie sztuczne wąsy.
Takie coś. I sztuczne wąsy. Coś takiego mamy tu.
Takie sztuczne wąsy.
Gwizdałka.
Dobra.
Tutaj mamy jakiś pieniążek.
Wow. Nie, to mój to.
Ola, potrzymaj to. Potrzymaj to, tak będziesz pokazywać mi. Ola, daj mi tutaj do tego.
Czekaj, jeszcze trzymaj. Dobra.
Ale to mój pieniądze.
Takie coś, taki pieniążek z plastiku. Masz.
To moje, to moje.
Dobra. Teraz bierzemy sobie niebieski. Kids Party. A może bliżej, o.
Yeah!
Ty, tu mamy zegarek chyba.
Gdzie?
No tu.
Puzelki!
Puzzle. Niebieski mamy puzzle.
Zębiska! Ale patrzcie, nawet są zębiska.
Ola, dobra, uspokój się.
Jak się je wkłada?
Tutaj mamy zęby.
Jak się je wkłada?
Tutaj jest jakiś bączek. Puzzle, tak jak mówiłem. Tutaj taka ta do gwizdania. Czapeczki. Tutaj mamy gwizdek. To jest chyba lokomotywa jakaś. Zaraz wam pokażę. O. No. Dobra. Kurde, wąsy mi się odklejają, muszę je odkleić, bo cały mam zapocony. Ta piłeczka.
Ten zegarek.
Aha. I ten zegarek.
Wow, zegarek! Daj mi!
Z kulkami w środku. Dobra, lecimy sobie z następną. Kolejne to weźmiemy sobie tą pony, z kucykiem pony. Tą różową. Nie wciskaj mi się. Dobra, kolejne co tu jest. Tu mamy dalej te serpentyny. Czekajcie. O, tak może będzie lepiej. Tutaj mamy serpentyny. Trzeba je po prostu rozłożyć. Takie całe serpentyny. O. Tu jest taka, nie wiem, taka spinka do włosów chyba. Tutaj są czapeczki. Dwie i pierścionek, taki wielki pierścień. Tutaj mamy znowu puzzle.
Linijka.
Teraz ja.
Tu jest jakiś gwizdek różowy, serce w kształcie serca. Tutaj znowu mamy gwizdek taki z ustami. W kształcie ust. Taki dźwięk wydaje.
Jak to wiem?
Maska. Coś tu jeszcze chyba było, nie? Czy nie? Ola, nie widziałaś czegoś? No to dobra, to mamy z tego różowego. Teraz bierzemy sobie srebrną. Ok. Tutaj mamy kulki. Ola, podawaj mi te rzeczy. Będę pokazywał do kamery, co tu jest. Więc tak, mamy gwizdek. No taki gwizdek.
Proszę.
Tu mamy dwie czapeczki.
Albo przypadkiem trzy, albo coś.
Tu mamy taką rurkę do kulek. Pokaż mi, Olcia, te kulki. Rurki. Już skapowałem, o co chodzi z tymi kulkami. Te kulki wkłada się do tych rurek i strzela tak jak kiedyś z długopisu, z papierków się strzelało.
Proszę.
Śliniło się papierki, strzelało do koleżanki w klasie albo kolegi. <laughs> Tutaj serpentyny. Maski dwie. I trąbka. Dobra, bierz to, Ola. Dobra, teraz niebieska duża. Kids Party.
Już się chyba nie mylę.
O, tutaj strasznie niziutko poleciało.
O, jeszcze tak było tam.
Dobra, patrzymy, co jest w środku.
Proszę. Nie, nie wiem, co to jest.
To jest ta lokomotywa, co była chyba w tym mniejszym.
Zombie!
To jest ten gwizdek. Lokomotywy.
Zombie taki!
Ząbki wampira.
<laughs> Podobnie jakby do mnie.
<laughs> Podobnie jakby do mnie. No dawaj.
No bo jestem wampirką.
Tutaj mamy tą trąbkę. Tu są te rurki do tych kulek. Do wystrzelenia sobie z buzi. Tutaj mamy jakieś śmieszne takie kulki, dwie.
I znowu jakiś zombie.
Ale to już pokazywałem.
Aha, no to...
Tu mamy kulki w środku pozbierane. I dwie, trzy sztuki czapeczek.
No to tu są takie coś.
Tu jest ten bączek. Dużo powiem wam rzeczy, takich pierdół.
A tu są takie dzwonki, tak?
Dwa gwizdki w kształcie serca, tak jak w tym pony co było.
No.
Puzzle. A poczekaj, połóż to na tym.
Oj.
A to dwie sztuki chyba puzli. Nie, Ola, skąd to się wzięło? To jest chyba z pony, czy nie? Spód była?
No, dobra. Nie, słuchaj, to było z tego. No bo takie.
No to dobra, bierzemy to.
Chyba to było te dwa.
I teraz kolejne, ostatnie zostało srebrne. Dobra, i ostatnie bierzemy czerwone. Srebrne, sorry. Ech, pierdło. No i tu mamy. Dobra, Ola, już nie podchodź tu. Ja sobie już sam pokażę. Mamy tak, karty do gry. Karty do gry. Tu mamy jakieś cyfry. Jakaś paczka. Jakiś der magisze komputer. Nie wiem, o co chodzi. Takie coś. Jak zwykle czapeczki, trzy sztuki. Tutaj mamy wąsy z rurkami. Serpentyny. Kulki, oczywiście te rurki, co można sobie tymi kulkami poszczelać. Serpentyny. Tu taka plastikowa.
No,
No i tak to właśnie wygląda. Także powiem wam, że do wyboru, do koloru można sobie wybrać. Bardzo fajne, fajne gadżety na imprezę urodzinową dla dzieciaków. Dobra, to by było na tyle. Oczywiście pod filmem w opisie będziecie mieć link internetowy do właśnie tych produktów. Będziecie mogli sobie zamówić, obejrzeć. Także to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.